Subskrybujcie kanał, dawajcie łapy w górę, a my zaczynamy. Biała daje dwie wełny, czarna trzy wełny. Rzeczywiście. A tego sam nie wiedziałem. Dobra, czyli mit potwierdzony. Czy złota zbroja ochrania lepiej przed obrażeniami niż skórzana? Więc teraz to sprawdzimy. E, mam, mamy tutaj delikwenta, który, na którym będziemy to sprawdzali. Więc najpierw może weźmy e, skórzaną zbroję. Załóżmy ją. Jak widzicie, jest skórzana zbroja. Mam tutaj jedzonko. I teraz <clears throat> ja będę to liczył na stoperze. Puszczam zombiaka i do roboty. Czas start. Uwaga. No szybko bije, ale, ale nie wiem, no jakoś nie giniemy bardzo szybko. Jest ok. Mam teraz za sobą już kliknięte, żebym nie zginął. I co? Teraz testujemy e, złotą zbroję. Pam, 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 pam. I czy ona ochrania lepiej przed obrażeniami? Uwaga. <clears throat> Gdy, <clears throat> Gdy dostanę pierwsze obrażenie od zombiaka, zaczynamy. Dobra, uwaga. Start. Nie chcę, żeby mnie tutaj wypchnął, więc się będę troszeczkę odganiał. Dobra. Uwaga. Stop. Dobra. Czasy macie podane na stoperze. Czy można hodować zboże na piasku? Nie wydaje mi się, że to jest prawdziwe, lecz musiałem to sprawdzić i nie da się. Ale może da się to, zry- to zrobić motyką? Nie da się tego zrobić motyką. Czyli mit raczej obalony. <clears throat> No nie da się. Więc przechodzimy do następnego mitu. To nam dało yy, pół yy, do głodku, do mniejszego zasycenia. A teraz uwaga, pieczone. No dużo więcej, aż dwa i pół. Więc tutaj yy, jednak pieczone mają większe.
Czy strzała wystrzelona z płonącego łuku podpala T N T? Sprawdźmy to. Podpala T N T, ale czy wybuchnie? No tak, wybuchnie. Logicznie. <laughs> Dywanu na bloku lawy zatrzymuje obrażenia od ognia. Uwaga. No niby zatrzymuje, ale w sumie to nie, bo lawa spala dywan. No ale sprawdźmy to. No nie zdziwię się, jak to nie, nie zadziała. No nie, nie, w sumie działa. W sumie działa. Oj. Szybko, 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 szybko. To w sumie tak pół na pół, może to potwierdzić. Ender Perłą na ścianę teleportujecie przez nią. Ja wiem, że to działa, bo można to sprawdzić, no ale przez ścianę to ch- chyba nie. Tylko uwaga, sprawdźmy. Raczej nie działa. A jakbym się tak zbliżył? Nie. A jakbym dał survival? Nie działa. Ale właśnie dlatego mam przygotowaną drabinkę, bo jak się zrobi tak, dojdziesz do bloku i przycelujesz idealnie tu, mhm, to zginiesz. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tak i tutaj. Aj. Jeszcze raz. Już tak tu. No, już było blisko, już było blisko. A może jakbym tak jakoś skakał? Dla. O! Widać było tam rzeczy, z których dropnąłem. No da się to zrobić. Da się to zrobić, bo wiem o tym, no ale ja tego nie potwierdzam, bo mi się nie udało. Czy rzucanie jajkiem zawsze tworzy nową kurę? <clears throat> Ja wiem, że to działa, bo no widziałem to wszędzie, ale czy zawsze? No raczej nie. Wiadomo, że się tam stworzy, no bo jest normalnie. No ale nie zawsze, nie zawsze, nie cały czas. Więc tutaj tak pół na pół też. Naprawdę nie można zniszczyć bloku bedrock. Czy naprawdę nie można zniszczyć bloku bedrock? No, jak sami wiemy, że nie można zniszczyć tego najlepszym kilofem w grze. No ale jakbyśmy się uparli, to można włączyć kreatywa i nawet bez kilofu można rozwalić to wszystko. Więc no gdybyś się uparł, to tak. Jeśli stoisz wystarczająco blisko lawy, możesz się od niej podpalić bez dotykania jej. No sprawdźmy to. Nie wydaje mi się, że to działa, ale sprawdzam. To ja tak chwilę poczekam. Nie wiem. No teraz stoję jak najbliżej się da chyba. Teraz. Dobra. I jej nie dotykam.
Na łóżku zmniejsza obrażenia od upadku. Uwaga, sprawdźmy to. No nic, żadnego serca mi nie zadało, tylko mnie tak naprawdę wybiło. A tutaj sprawdźmy, co się stanie, jak wyskoczę. No wzięło mi, jeden i pół serca wzięło. Więc to prawda, to prawda. Złotego jabłka pod wodą daje możliwość oddychania pod wodą. Uwaga, sprawdźmy to. Tak, a nie. Nie, nie daje. Nie daje możliwości oddychania pod wodą. A byłem prawie pewny, że tak. Czyli obalamy to. Zmienić lawę w obsydian, wlewając wodę na nią z wiadra. Uwaga, sprawdźmy to. Tak, można. Oczywiście, że można. Czyli potwierdzamy. Spanie w łóżku przys- Czy spanie w łóżku przyspiesza wzrost roślin wokół? Więc mam tutaj kilka roślin i co? I pójdę po prostu spać. No i zobaczymy, czy to zadziała. Idę spać. To potrwa <clears throat> chwilę. No i raczej nic się nie dzieje, no ale spróbuję jeszcze raz. Tak średnio działa. No nie wiem, spróbuję jeszcze kilka razy i powiem, czy coś się stało. Czy łódka porusza się po lawie tak samo jak po wodzie? Więc sprawdźmy to, ale szybko, bo już nam się tutaj las podpala. No raczej to jest <clears throat> obalenie, no ale sprawdźmy. Jest łódka po wodzie, normalnie pływam. Zawracam i uwaga, lawa. A, palę się. O kurde, no i zginąłem. No i takim chyba akcentem zakończę yy, dzisiejsze nagrywanie. Wiem, że nie było to aż dwadzieścia minut, nie wiem nawet ile. Zobaczymy tam w montażu, będzie gdzieś napisane na pewno. Yy, bardzo dziękuję za oglądanie. Okazało się, to, że to jest bardzo czasochłonne, ale dziękuję, zasubskrybuj, polajkuj. Do zobaczenia.